Dzień dobry.
Dzień dobry.
A my witamy Was znowu z
Irlandii.
Tym razem nie z Dublina, tylko z zachodniej Irlandii. Przylecieliśmy wczoraj do Shannon. Wzięliśmy auto i przyjechaliśmy tu. A tu to znaczy, że jesteśmy na klifach Moheru.
Moheru.
Natomiast ponieważ wczoraj była trochę ładniejsza pogoda, jak tutaj byliśmy, a poza tym mieliśmy trochę przygód związanych z dojazdem, to teraz zapraszamy Was na kilka minut ujęć z wczoraj, a potem widzimy się z powrotem dzisiaj.
Koło nam prawie odpadło. O, zaczęło się od ciekawej przygody, bo złapaliśmy gumę. <laughs> Wyobraźcie sobie, że jakąś godzinę temu wynajęliśmy auto. Na szczęście wzięliśmy pełne ubezpieczenie, bo złapaliśmy tą gumę tuż przy klifach Moheru, przy Visitor Center. Ola dzwoniła po, że tak powiem, pomoc drogową i po budżeta, z którego mamy wynajęty samochód. Podjechał pan z Visitor Center. Powiedział, żebyśmy zaparkowali na parkingu za darmo. Poczekali na pomoc drogową, która przyjedzie z oponą, ponieważ nie ma koła w bagażniku. I poszli sobie na klify Moheru w międzyczasie, jak będziemy na nich czekać. No, także naprawdę Irlandczycy są przemili.
Z jednej strony klify, a z drugiej strony krowy. Irlandia.
Ola pyta, czy chce coś powiedzieć. Zadyszkę mam, to chcę powiedzieć. Ale jest pięknie. Bunkrów nie ma, ale też jest zajebiście. Mikrofon jest włączony, czy nie?
Był.
No to dobrze. To spróbuję wystartować dronem. Zobaczymy, czy nas zgarną, czy nas nie zgarną.
Proszę bardzo, to nasze auto, a to nasza opona.
A parking przy klifach Moheru wygląda w ten sposób. Tutaj jest Visitor Center. Tu jest parking dla kamperów i dla osobówek. Jest płatny, ale po godzinie 20 ewidentnie szlabany są otwarte i można sobie wjeżdżać. Natomiast no, myślę, że na wyjeździe, znaczy no, trzeba mieć opłacony parking, żeby tutaj nocować chyba. Bo na wyjeździe jest szlaban i pewnie nas nie wypuści, jeżeli nie będzie opłacone. Nie wiem, nie orientuję się, ale tak się domyślam. Słońce powoli zachodzi, a my czekamy na tą pomoc drogową. Teoretycznie według wskazań zaraz powinni być, bo mieli być między godzina a półtorej u nas. No mi jakieś godzina 20, więc liczymy, że zaraz przyjadą. A tutaj właśnie w tej chwili wjeżdża Kolejny kamperek na noc. Znaczy jest jeszcze jedna perturbacja, bo mamy hotel do godziny 21, a jest godzina, która w tej chwili 20:30. Około. No, musimy się zameldować, no ale już Ola dzwoniła do pani, powiedziała, że poczeka jeszcze, żeby jej ewentualnie dawać znać, jeżeli by się przeciągało. No nic, czekamy, pokażemy wam, jak tutaj wygląda wymiana koła. Pan przyjechał takim busikiem, jak już mówiłem, wszyscy tutaj są przemili. Niestety przecięcie, tak jak widzieliście, jest na tyle poważne, że no, nie zmieni pan nam koła na nowe, takie jakie być powinno, ani nie wymieni nam opony tutaj. W tej chwili po prostu pan zakłada dojazdóweczkę, żebyśmy mogli dojechać do naszego hotelu, który nie jest tak naprawdę daleko. I to jest przykład na to, że trzeba brać pełne ubezpieczenie. Nie wszędzie można wziąć ubezpieczenie od kół i od opon i od szyb. Tutaj w Irlandii można i my takowe wzięliśmy, bo nauczeni doświadczeniem chociażby z Francji, jak nam pękła szyba na autostradzie od kamyka, no to jakby, no trzeba po prostu brać ubezpieczenie pełne.
Jedziemy. Jedziemy do hotelu, pan jedzie za nami. Tak jak Olo mówił, nie miał pan opony, w sumie miał tylko taką dojazdówkę. Więc jedziemy sobie teraz do miejscowości Lachnik, bądź jakkolwiek się wymawia. I tam pan nas eskortuje, a na jutro na 10 rano umówiliśmy się, że ma przyjechać z naprawioną oponą. Oby. A tu już właśnie wjeżdżamy do miejscowości Lachnik. Tak myślę. On chyba tak mówił, że tak się to nazywa. A jeszcze zapytałam go, skąd do nas jechał, bo rzeczywiście trochę ponad półtorej godziny mu zajęło. No to on jechał z miasteczka trochę na północ od miejscowości Killarney, dokąd my jedziemy jutro na nocleg. Także
Dotarliśmy do hotelu, dotarliśmy też do knajpy i pozwolicie, że wrzucę wam kilka przebitek, bo jest muzyka na żywo, a my świętujemy, ponieważ Ola ma dzisiaj urodziny.
Jej, rok starsza.
Możecie je złożyć w komentarzach życzenia. To oczywiście nie jest koniec odcinka, bo jakby zapraszamy was jeszcze na jutro, nie?
From crashing into my little world.
Spaliśmy sobie tutaj w tym hoteliku. Bardzo miło i przyjemnie, bardzo miły właściciel. Wczoraj przyjechaliśmy tutaj na zapasie. Pan z powrotem wymienił na nasze koło, a dzisiaj rano, gdzie jest 9:30 w tej chwili, znowu przyjechał pan. Znowu nam zamienia koło na dojazdóweczkę, na zapasik i teraz będziemy jechali kilka kilometrów do wulkanizatora.
A my znowu za naprawą jedziemy do wulkanizatora.
W zasadzie po raz pierwszy jedziemy do wulkanizatora i po raz pierwszy za panem, bo wczoraj <laughs> jechaliśmy przed nimi do hotelu. W ogóle, pomimo tego, że popsuła nam się opona wczoraj, to jesteśmy bardzo zadowoleni z faktu, że w ogóle pojechaliśmy na te klify, bo w ogóle tego nie było w planie. Zrobiliśmy to wczoraj tak po prostu, bo stwierdziliśmy, że mamy trochę czasu wolnego. <clears throat> No i dobrze, że pojechaliśmy, bo wczoraj pogoda była jak żyleta, przepiękna, a dzisiaj, pomimo że nie pada jeszcze, to jest niestety mocno zaniesione niebo. Także cieszę się, że udało nam się to zobaczyć wczoraj, pomimo że <laughs> dzisiaj mamy problemy z oponą. I jeszcze dodatkowa usługa, czyli dopompowywanie wszystkich oponek. I kończymy. Mam już oponę, wszystko jest ok, więc teraz na śniadanie.
Tak jak Ola wam mówiła w samochodzie, przyjechaliśmy na śniadanko. I ja sobie wziąłem mini. I zaraz wam pokażę, ale to, co sobie wzięła Ola, naprawdę to jest w menu określone jako mini. A to jest Oli <laughs> śniadanie, jakie dwa wulkany.
Ja mam bajgla z szynką, jajkiem w koszulce i sosem holenderskim. Tylko ja myślałam, że to będzie jeden bajgiel, w sensie pół bajgla, a to jest jeden bajgiel na pół.
No i oczywiście po kawusi. Ola jest z miłością, a moja jest przerażona. Wyszliśmy właśnie ze śniadanka i stwierdziliśmy, że się przejdziemy po tym miasteczku i proszę bardzo, przedstawiamy Państwu McDonald's.
Miasteczko to dużo powiedziane, bo to jest dokładnie jedna ulica z zakrętem, ale jest przemiła atmosfera.
Miejscowość, w której aktualnie się znajdujemy, nazywa się tak. Pan wczoraj z pomocy drogowej czytał to jako Lechnik, coś takiego. Ale zabijcie nas, jak to się poprawnie wymawia, to nie wiemy. I w ten sposób naszym oczom ukazała się plaża. I widokiem tej plaży płynnie wracamy w tamto miejsce, mniej więcej, czyli na klify Moheru.
Witam z powrotem dzisiaj. Jak widzicie, pogoda rzeczywiście wczoraj była fajniejsza, ale dzisiaj jest bardziej magiczna i tajemnicza. Dlatego postanowiliśmy przyjechać na klify po raz drugi. Startujemy stąd, tutaj jest, nie, tu, stąd, tu jest centrum informacji. Pójdziemy sobie kawałek w tę stronę, a potem pójdziemy kawałek w tę stronę. A jak ci panowie tam się dostali, jak tam jest zakaz schodzenia?
Panowie są z obsługi.
Ech, podobno dużo osób ginie tutaj. W sensie nie to, że tutaj na tym szlaku, tylko oprócz wyznaczonych tras <laughs> są też tutaj po prostu trasy na dziko i niestety wiele osób Spada z tych klifów, także trzymajcie się drogi wytyczonej. A ta pionowa skała oddzielona od klifów to tak naprawdę miejsce życia tysiąca ptaków morskich, mew i innych, które tam sobie właśnie dom znalazły. Można wykupić wycieczkę rejsem i właśnie ten stateczek podpływa pod tą skałę również, aby to życie morskie obserwować. A to zdecydowanie wygląda jak jedna z tych łódek wycieczkowych, którymi można podpłynąć pod klify i też zobaczyć między innymi tą skałę, która jest domem dla ptaków morskich. I w tym miejscu kończy się ten południowy szlak udostępniony zwiedzającym. Zaraz Wam pokażę znaki, jakie tutaj, o widzicie, danger i dalej już nie.
Ciąg dalszy szlaku to jest ten ciąg, w którym się ginie.
Tak jest, dlatego my pójdziemy tylko kawałeczek i zawrócimy. Same klify Moheru są jedną z największych atrakcji turystycznych Irlandii, przyciągającą około 1,5 miliona turystów każdego roku. Klify rozciągają się na zachodnim wybrzeżu Irlandii wzdłuż Oceanu Atlantyckiego i mają długość około 14 km ze średnią wysokością 120 metrów nad poziomem morza. Najwyższym punktem klifów natomiast jest Biała Wieża O'Briena, wybudowana w 1835 roku. I nie była to wieża obronna ani baszta obronna, ale została tutaj wybudowana właśnie dla turystów przyjeżdżających już wtedy na początku XIX wieku, po to, żeby móc wejść wyżej i zobaczyć klify z innego poziomu. Wieża ta stoi na wysokości 214 metrów nad poziomem morza i to jest najwyższy punkt klifów. Jestem jeszcze ciekawa, czy klify te przypominają Wam o jakimś konkretnym filmie albo scenie z filmu?
Ponieważ klify te grały ważną rolę w Harrym Potterze i Księciu Półkrwi.
Mamy i wieżę O'Briena, tą wybudowaną na początku XIX wieku. Ewidentnie Irlandczycy już wiedzieli wtedy, że trzeba w turystykę inwestować. Olo mnie opuścił, postanowił nie iść ze mną dalej, a ja postanowiłam się przejść na koniec jednej z tych tras. No i zaraz Wam pokażę widoki totalnie od drugiej strony. Oficjalny koniec trasy. Trzeba jeszcze przejść przez. No dobra, just kidding. Tam dalej jeszcze można iść, ale już chyba sobie daruję. Tak wyglądają klify od końca drugiej strony. Ten biały, mały budyneczek tutaj to ta wieża widokowa turystyczna. Muszę Wam jeszcze powiedzieć, totalnie niezwiązane z tym wyjazdem, znaczy z turystyką, ale chodzenie w barefootach jest super, ale te ścieżki tutaj są tak usłane ostrymi kamieniami, że mam po prostu akupunkturę na maksa. To tak, myślałam, że się podzielę. A teraz jak już byliśmy na klifach, to idziemy zobaczyć wystawę od nich.
Pewnie mniej ciekawa z waszego punktu widzenia, ale postaramy się to pokazać jak najszybciej.
I jak najciekawiej. To wskakuj do wody.
Burza śnieżna 1982. O, a to jest ta skałka, na której żyją ptaki. To są maskonury. I dlaczego ich nie widzieliśmy?
Tak, to jest maskonur, no. Zobaczcie, że jesteśmy teraz w skale jakby, nie? Pod ziemią, w wydrążonym pomieszczeniu w skale.
Częścią Visitor Center jest też doświadczenie 4D, The Ledge. I następny show jest za niecałe 3 minuty.
I jak tam experience po 4D experience?
No, był deszcz, był wiatr.
Znaczy powiem wam tak, no jak już tutaj jesteście, no to już wchodzicie za darmo, więc nie można powiedzieć, że się nie opłacało. Trwało to jakieś 3 minuty. 3 razy dostaliśmy po mordzie taką mrzawką. Grafika jak widzieliście, nie? No,
Ale dla dzieciaków na pewno super.
nie, spoko, jasne.
Oczywiście żaden Visitor Center nie byłby Visitor Center bez gift shopu, czyli sklepu z pamiątkami.
Tutaj to mam wrażenie, jakbyśmy trochę byli w Wenecji, bo zobaczcie, szkło Murano, czyli dokładnie tak jak w Wenecji. Tutaj jeszcze są takie o talerze. To też mi wygląda trochę jak w Wenecji normalnie. O. Ale mi się mega te kielichy podobają. Bardzo fajne one są. Tutaj mini wazoniki. Tutaj serwetniki, to trochę wygląda jak z masy perłowej w ogóle. Znaczy to wygląda, bo nie jest, ale wygląda ładnie. Muszę powiedzieć, że bardzo estetyczny jest ten sklep z pamiątkami. W sensie jak większość zwykle trąci taką chińszczyzną, to tutaj wygląda na to, że są takie fajne jakościowo i po prostu ładne rzeczy. I my sobie wybraliśmy, ponieważ ja noszę gotówę po kieszeniach i mi się wszystko gnie, to sobie wybrałem taki piterek mały, a Ola sobie wybrała taką skórzaną torebeczkę. Piterek też skórzany. Bardzo fajne jakościowo rzeczy. Także pamiątki najlepsze możliwe, bo Pamiątki skądś, plus jeszcze użytkowe. Więc kochanieńcy, pokażemy Wam teraz, gdzie jesteśmy i gdzie jedziemy. Wiem, że teraz nic nie widzicie, ale będę podążał za Oli palcem.
Przylecieliśmy do Shannon, przyjechaliśmy sobie tutaj na klify Moheru, a następnie będziemy wracać sobie tą drogą tu, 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 tu. Pojedziemy tędy aż do miejscowości Killarney, gdzie zaczniemy 180-kilometrową pętlę Ring of Kerry.
Podsumowując klify Moheru, fajnie, że byliśmy tutaj i wczoraj, i dzisiaj, bo teraz wiemy, że super się to zwiedza, kiedy jest po prostu mniej ludzi. Więc warto przyjechać tutaj późnym popołudniem pod wieczór, tak tuż przed zachodem słońca, bo wtedy ludzi jest naprawdę bardzo, bardzo niewiele. Natomiast widoki są przecudne. Znaczy no, były przecudne, jak my byliśmy, bo akurat wczoraj była piękna, piękna pogoda i piękny zachód słońca. Więc my jesteśmy mega zadowoleni, ale mówię, jeżeli byście tutaj byli i nawet byłaby gorsza pogoda, to też warto przyjechać po południu. Okej, wtedy Visitor Center jest zamknięte najczęściej, <clears throat> ale przynajmniej macie taki epicki chill, jeżeli chodzi o oglądanie samych klifów. A my teraz jedziemy?
Do Limerick.
A my teraz jedziemy do Limerick, także hey ho, let's go. Drogi są tutaj przemalownicze, rzeczywiście wygląda to wszystko ślicznie, bo są wąziutkie, bo są otoczone szpalerami drzew, szpalerami żywopłotów, murkami, no ale co też za tym idzie, te drogi to są po prostu opona killer. Nie?
Tak.
Jest naprawdę wąsko. No murki są malownicze, ale na przykład, nie wiem, no niezrozumiałe są dla mnie te krawężniki, które mają po 30 centymetrów. I to jest tak, że droga jest niżej, chodnik obok jest niżej i nagle wyrasta pomiędzy chodnikiem a drogą 30-centymetrowy krawężnik. Po co? Nie mam bladego pojęcia. No chyba tylko po to, żeby wulkanizatorzy mieli co robić. Nie wiem, czy oglądaliście kiedyś farmę Clarksona na Amazonie, ale my mamy często wrażenie, jakbyśmy jechali właśnie gdzieś tam na Diddly Squat. To miałem powiedzieć? Co by tradycji stało się zadość. Wczoraj co prawda zapomnieliśmy, ale dzisiaj wam pokażemy nasze lokum. Tak wygląda salon z leżącą Aleksandrą, która was serdecznie pozdrawia. A tutaj jest toaleta. Toaleta z przedstawicielami japońskiej mafii, czyli z Yakuzy.
Także wiecie już, że dotarliśmy do hotelu, ale zaraz jeszcze wybywamy, żeby coś zjeść, bo dzisiaj tylko o śniadaniu. Tak, a klify trochę z nas wyciągnęły. Trasa też trochę z nas wyciągnęła, bo nerwowo, wąsko i z dużą ilością zakrętów. Także nie wiem, zobaczymy. Nagrywamy coś jeszcze dzisiaj?
No, możemy.
Pewnie coś jeszcze nagramy. No to instagramowym ujęciem rozpoczynamy zwiedzanie Killarney, miejscowości Killarney. No to pchamy. Jakie laski po ulicach chodzą. Fajna opcja, bo tuż pod hotelem mamy miejski parking, a że miejscowość dosyć mała, to tak naprawdę cały parking do jutra kosztuje nas 2 euro 60 eurocentów, więc żyć nie umierać. Wczorajszego miasteczka, w którym spaliśmy, już wam nie pokazywaliśmy, bo już dojechaliśmy dosyć późno. Ale zobaczcie, one wszystkie wyglądają w bardzo podobny sposób. Mega malowniczo. Takie po prostu domki jak z bajki, ewentualnie jak domki dla lalek, nie?
Tak, a przy okazji mnie się to jeszcze kojarzy z tą dzielnicą Temple Bar, czyli tam, gdzie nocowaliśmy w Dublinie miesiąc temu.
Miesiąc temu widzieliście pewnie dwa odcinki się pojawiły na kanale. A jak nie, to koniecznie musicie zobaczyć. No i coś, co jest fantastyczne w Dublinie i co uwielbiamy, na przykład tutaj dzisiaj o 9:00 będzie muzyka na żywo w tym pubie, więc nie wykluczam, że do niego wpadniemy. Albo do jakiegoś innego, jeżeli będzie live music, bo to jest właśnie fajne w Irlandii, że w każdym miasteczku zawsze znajdzie się jakiś bar z muzyką na żywo. Widzicie, tutaj na przykład już jest muzyka na żywo w tym pubie, a minęły 3 minuty.
Best place I've ever been. Best place ever, honestly.
Yeah.
Do they serve food?
I don't know about that.
<laughs>
But don't go in there. When you go in, it's shit.
Okay.
But then you go to another room, it's amazing.
Okay.
Okay.
Good.
So don't go in the
Okay.
<laughs> What is another room?
first room because it's shit. I never. It's like a nightclub. Behind a nightclub.
Ah, okay.
The first room is terrible. Absolutely terrible.
Thanks, mate.
<laughs> Thanks. Nie wiem, czy słyszeliście, ale pierwsze pomieszczenie jest tragiczne, ale następne jest fantastyczne. Ale panowie nie wiedzieli, czy dają coś do jedzenia. <laughs> Ewidentnie coś się dzieje imprezowego w tym mieście dzisiaj. Jest po prostu olbrzymia ilość dziewczyn w jakichś wieczorowych sukniach i chłopaków w garniturach, a też różowa kamieniczka. Przy czym wszyscy oni sprawiają wrażenie, że są w takim wieku maks 20 lat. 18, 17, 20. W końcu trafiliśmy do knajpy Kitty O'Seas, chyba się to nazywa.
Staweczkę i ci wyślę foteczki.
No i przyszła już przystaweczka.
A nic, znaczy
Przystaweczką są krewetki w tempurze z jakimiś tam sosami. No to co jesz?
fish and chips.
A ja stek na grzybkach z cebulą, z sosem pieprzowym, jakieś tam frytki i surówka, sałatka. Zgłaszamy się do Was z przyszłości, ponieważ nie wiemy, jak będą wyglądały czasowo odcinki, więc z owej przyszłości właśnie się z Wami żegnamy w tym odcinku. Mamy nadzieję, że ten odcineczek Wam się podobał. Zapraszamy Was na kolejny w przyszłym tygodniu. No i nie zapomnijcie zostawić łapeczki w górę, jeżeli Wam się podobało, i subskrybujki. Pa!
Pa!